Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani dr Katarzyna Kwarecka, która zajmuje się od wielu lat medycyną estetyczną. Witamy serdecznie w studiu.
Witam serdecznie.
Pani doktor, proszę powiedzieć, właśnie od ilu lat pani się zajmuje i właśnie jakie pani wykonuje zabiegi, jacy ludzie zgłaszają się do pani gabinetu. Również pani doktor będzie pracować u nas, będzie od czasu do czasu przyjmować w naszym gabinecie lekarskim, między innymi medycyna zdrowia i urody.
Zajmuję się medycyną estetyczną od początku, kiedy ona się pojawiła w Polsce, czyli już prawie 20 lat.
Ojej.
I rzeczywiście można podzielić ten okres mojej pracy na pewne etapy, czyli na początku ta dziedzina była w Polsce właściwie nieznana i do gabinetu trafiały osoby starsze, głównie kobiety, które w jakiś sposób dowiedziały się o istnieniu takiej medycyny, przychodziły i pytały się, czy nie za wcześnie przyszły. A no, przychodziły już w takim etapie życia, w którym niewiele mogłam im zaproponować. Później media zaczęły się interesować tą dziedziną bardziej i dzisiaj jest ona bardzo popularna, rozpowszechniona, tylko też w takim negatywnym obrazie.
A no właśnie, dlaczego negatywnym?
Dlatego, że może zacznę od tego, jak powinien wyglądać ten pozytywny obraz.
No właśnie, bo wiem, że pani jest osobą głęboko wierzącą. Wiemy, każdy człowiek chce być piękny. Pan Bóg też stworzył człowieka właśnie jako piękną osobę i dobrze, że coś takiego istnieje.
Tak, może oddzielę. Na początku skupię się na tej części czysto lekarskiej, praktycznej, a połączę to z duchowością za chwilę, bo to są rzeczy, które się uzupełniają, no ale jednak odrębne. I najwięcej korzyści odnoszą pacjenci, którzy przychodzą w wieku między około 30 roku życia. W tym przedziale wiekowym zaczynają poddawać się zabiegom i rzeczywiście od kiedy medycyna estetyczna zaczęła być bardziej nagłaśniana w mediach, to też tacy pacjenci zaczęli do mnie przychodzić i dlatego mówię o tych etapach w mojej praktyce, bo tej pierwszej grupie no, mogłam pomóc w bardzo małym zakresie.
Ponieważ ja wierzę głęboko w to, że medycyna estetyczna jest dziedziną, która jest dziedziną profilaktyki, która ma służyć temu, żeby spowolnić procesy biologiczne starzenia się skóry, a nie żeby człowieka zmieniać, żeby ingerować w jego naturalne rysy, żeby twarz ludzka stawała się jakąś ikoną mody czy trendów w modzie.
Czyli starzenia się, tak.
No te przerażające, wynaturzone usta, poliki i to, że wszyscy wyglądają tak samo.
No właśnie ja, przepraszam, że wtrącę, nieraz widzę takie osoby, że wyglądają dosłownie jak małpy. Jak to straszne te usta takie, nie wiadomo co. To jest przerażające, to jest ingerencja właśnie.
To jest ingerencja no, zdecydowanie nadmiarowa i dla mnie wykonanie jako lekarza, wykonanie w taki sposób zabiegów jest błędem w sztuce lekarskiej. Jest okaleczeniem, zniekształceniem człowieka. Niestety no, trendy w modzie sprawiają, może no nie, chyba źle rozumianej, ale że jest grupa pacjentów, która oczekuje takich efektów, więc no, to nie są moi pacjenci, bo ja odmawiam wykonywania takich zabiegów, więc no, jeżeli komuś się to podoba, to będzie rozczarowany kontaktem ze mną, wizytą, bo ja po prostu tego nie zrobię. Zabiegi, które wykonuję, to są zabiegi, które mają stymulować skórę, bazując na wiedzy o jej fizjologii, o tym, jakimi narzędziami możemy się posłużyć, żeby skórę zmobilizować do pracy, kiedy fizjologicznie już zaczęłaby się rozleniwiać i akceptować to, że ten proces starzenia postępuje, to to są takie metody, które dla mnie są jakby najbardziej bliskie i którymi się posługuję.
No właśnie, na czym to polega? Proszę laikom wytłumaczyć, żeby mogli się zgłaszać do pani doktor.
Tak. No to polega na przykład, no to jest, wachlarz zabiegów jest przeogromny i w zasadzie wszystkie zabiegi, które są w wachlarzu medycyny estetycznej, one dobrze wykorzystane mogą służyć temu, żeby podtrzymać naturalne piękno, wydobyć je, podkreślić, ale źle wykorzystane mogą służyć temu, żeby z ludzkiej twarzy stworzyć karykaturę. I to są te same narzędzia, tylko ważne jest, jak się nimi posługujemy. I też potrzebne jest do tego, oprócz dobrej komunikacji dobrej z pacjentem i uzgodnienia, jakie są jego oczekiwania i czy lekarz im może sprostać, czy wpisuje się w ten kanon estetyki, który ma pacjent i czy, no bo też chcę, żeby pacjenci byli zadowoleni z zabiegów, które u mnie wykonują, więc jak wiem, że często przychodzą pacjenci ze zdjęciem jakimś już gotowym.
A, czyli jak wcześniej mieli, tak.
I ja chcę tak, widzą w gazecie kogoś, ja bym chciała, żeby to było tak, albo teraz te media społecznościowe są takie popularne, więc na Instagramie czy w jakichś social mediach pokazują zdjęcie No jeżeli ja widzę, że to jest twarz właśnie niestety przejaskrawiona, przerysowana, no to muszę odmówić, tak, bo ja tego nie zrobię.
A.
Ale jeżeli pokazują mi piękną kobietę, która wygląda naturalnie, to to jest ten kierunek. I nawiązując do duchowości, jesteśmy istotami psychofizycznymi, duchowymi. I tutaj jest ważna ta harmonia, że no mamy pielęgnować piękno naszego ciała, bo ono też jest nam podarowane od Boga. Mamy być tą świątynią ducha piękną, ale w sposób taki, tak jakbyśmy dbali o nią najlepiej jak umieli, a nie zamieniali się w architekta, bo tym architektem jest Pan Bóg.
Tak.
On nam dał urodę taką, jaką mamy i teraz w tym obszarze należy, będąc w dobrej relacji z Bogiem, pokochać siebie i starać się pielęgnować to, co otrzymaliśmy najlepiej, jak to jest możliwe. A mamy ku temu mnóstwo super narzędzi, które proponuje dzisiaj również medycyna estetyczna. Czyli to będą wszelkie zabiegi, które powodują mikrouszkodzenia skóry, tak żeby zmusić ją, zmobilizować do zagojenia się na nowo, do zagęszczenia skóry, ujędrnienia. Jeśli są jakieś znaczące asymetrie, to oczywiście możemy je korygować. Jeżeli jest problem suchości skóry, no to mamy kwasy hialuronowe, którymi możemy, operując, przywracać ją. Stany zapalne skóry. No żyjemy niestety w dość niesprzyjającym środowisku ze względu na smog, na konserwanty w jedzeniu, których no, czasami nie możemy uniknąć.
Czyli jedzenie też ma wpływ na starzenie się.
Wszystko ma wpływ. No, jesteśmy materią, która żyje w środowisku materialnym, więc nawzajem no, niestety na siebie wpływamy.
Czyli pani doktor też proponuje odpowiednią dietę przy okazji?
Sugeruję, oczywiście jeżeli ktoś ma takie życzenie, to jest tak, takie podejście holistyczne, w którym patrzymy, w jakich aspektach życia są może niedociągnięcia, jakiś brak wiedzy. Ja służę pomocą, konsultacją we wszystkich tych obszarach, ale jeżeli już doszło do jakichś skutków, czyli skóra jest w stanie zapalnym, to też mamy kwas bursztynowy w połączeniu z kwasem hialuronowym, który możemy podawać. Ja bardzo często wykonuję zabiegi mezoterapii, czyli iniekcji bezpośrednio w miejsce, w którym chcę, żeby preparat, który podamy do skóry, zadziałał. Żeby to jest taka suplementacja bezpośrednio w miejsce, w którym ona ma zadziałać, nie poprzez połknięcie jakiejś tabletki, która nie wiadomo, czy się wchłonie, jak się wchłonie, czy te witaminy dotrą na pewno do miejsca, w którym chcielibyśmy, żeby się znalazły. Tutaj one się znajdują dokładnie tam, gdzie mają działać.
I proszę powiedzieć, czy do pani się zgłaszają te same osoby, które mam nadzieję, że są zadowolone z ingerencji w skórę i w organizm.
Czy później też po jakimś czasie zgłaszają się, czy jest potrzeba nieraz, żeby powtórzyć zabiegi?
Ja myślę, że ja jestem trochę takim lekarzem rodzinnym, że do mnie w ogóle zgłaszają się pacjenci pokoleniowo, czyli 20 lat temu przyszły kobiety w jakimś określonym wieku, później ich dzieci dorastają, mają problemy z trądzikiem, różne są potrzeby zaingerowania w skórę, pomocy, konsultacji, więc to czasami tak jest, że leczę całe rodziny, że przychodzi mama z córką i czasami przyprowadzają partnerki swoich mężów, synów na zabiegi również, bo to nie jest dziedzina tylko dedykowana kobietom.
Tak. O no właśnie, czyli mężczyźni też przechodzą.
Już nie. Tak, jak najbardziej.
Tak, tak.
I tu jest potrzeba chyba zachowania dobrej komunikacji na pewno i dbania o tą równowagę, żeby rozeznać dobrze, czy potrzeba przyjścia na zabiegi estetyczne nie jest pokierowana podświadomie, czasami nie, potrzebą uporządkowania czegoś w życiu, bo temu nie sprostam. To, że ktoś stanie się bardziej zadbany, ładniejszy, moje zabiegi nie sprawią, że jego życie stanie się nagle szczęśliwe. A czasami takie jest oczekiwanie i takie wyobrażenie pacjentów, że jeżeli ja będę wyglądał piękniej, atrakcyjniej, to przyciągnę do swojego życia coś dobrego. No, kierunek jest odwrotny. Trzeba najpierw dbać o ten pokój, radość w sercu, a moje zabiegi są tylko taką wisienką na torcie.
Czyli uzupełnienie takie duchowości, piękna wewnętrznego, tak.
Wyłącznie. <laughs> Tak, tak, to kierunek jest odwrotny.
Czy nie uważa Pani, że na przykład powinni głównie ci, którzy często pojawiają się gdzieś tam w mediach, w Sejmie, politycy, oni też wymagają tak szczególnie, prawda, tego, żeby mieć dobry wizerunek, bo to jest bardzo ważne, prawda, na zewnątrz.
Tak, tak, oczywiście, że tak.
No.
No, zdarzają się takie osoby oczywiście, ale no niestety ten wizerunek osób medialnych, szczególnie aktorów, czy no, osób widocznych w telewizji, to chyba najbardziej rzucają się w oczy te przykłady negatywne, czyli te przejaskrawione.
Mhm. A, niestety, tak.
Dobrze wykonany zabieg medycyny estetycznej to zabieg, w którym pacjent jest odbierany przez otoczenie jako osoba, która Być może wróciła z urlopu, wyspana, zrelaksowana, słyszy komplementy, że świetnie wyglądasz, ale nikomu nie powinno przyjść do głowy, że ta osoba poddała się jakiejś ingerencji zabiegowej.
A no właśnie.
To ma być w 100% naturalny, najlepszy wygląd tej osoby, jaki może być, ale całkowicie przynależny do tej osoby.
Pani doktor, czy powiedzmy taka osoba, którą pani się zajmuje jako lekarz, czy ona później, jak często powinna się pojawiać w gabinecie?
Są zabiegi, które wykonujemy cyklicznie, na przykład te zabiegi, które wspomniałam, mezoterapii, to są zabiegi, które wykonuje się w serii 4-6 zabiegów, mniej więcej co 2 tygodnie można ten odstęp wydłużyć do miesiąca czasu, ale nie powinno to trwać dłużej, żeby można było mówić, że wykonujemy serię zabiegów. Natomiast zabiegi, które mają efekt taki trwalszy, długofalowy, to raz w roku, więc zazwyczaj to spotykamy się z pacjentami 2 razy w sezonie na serię zabiegów.
O. No, cieszę się, tym bardziej, że pani doktor będzie w naszym gabinecie przyjmować. Mam nadzieję, że będą chętni.
Będzie to dla mnie wielka przyjemność w takim miejscu również gościć.
Pani tutaj ma obraz, bo też zajmuje się malowaniem, a więc widać, że to piękno osoby ludzkiej, ale również przekłada to pani na papier.
Mam obraz. Tak.
Proszę pokazać ten obraz do kamery.
To jest tak, że ja od 17 lat również maluję obrazy. No, kiedy odkryłam sobie tą pasję, to oczywiście najpierw zwróciłam się do profesorów Akademii Sztuk Pięknych, żebym miała jakieś narzędzia techniczne. No, tak jak w medycynie musiałam się nauczyć najpierw rzemiosła medycznego, tak również było z obrazami. Ale rozwijanie tego talentu wydaje mi się bardzo spójne z tą medycyną estetyczną i z efektami zabiegów, które mogę uzyskać. I to jest też, myślę, bolączką trochę tej dziedziny w przypadku osób, które w ogóle nie rozwijają w sobie tych estetycznych, artystycznych stron swojego talentu, ponieważ medycyna estetyczna nie jest rzemiosłem, to jest bardzo artystyczna dziedzina. To jest właściwie rzeźbienie ludzkich twarzy, a obrazy są tego jakimś też wyrazem. Przyniosłam miniaturę jednego z moich obrazów, bo ten obraz jest naturalnych rozmiarów ludzkich. Ja nazwałam go kobiecością. I on ma właśnie Sugerować tą harmonię ciała ludzkiego, ale tego, żeby ta fizyczność, ta piękność cielesna nie przesłaniała piękna duchowego. Czyli człowiek ma emanować duchowością, pięknem wewnętrznym, którego tylko szatą jest cielesność. I tak postrzegam swoją pracę i kontakt z pacjentami.
Super. No zresztą tutaj mamy też dzieła stworzenia świata i też wiemy, że dawniej też to malarstwo było piękne. Dzisiaj to nieraz czasami sztuka jakaś współczesna to nieraz fatalna jest. Wielokrotnie oprowadzałem ludzi, z którymi wyjeżdżałem na wyjazdy pielgrzymki do Włoch, do Rzymu. No to chociażby taki Michał Anioł, jak wielkie dzieła stworzył, naprawdę, ale on też się modlił.
No tak.
On przygotowywał się, chociażby sklepienie Kaplicy Sykstyńskiej przez 4 lata malował. Nawet zwolnił swojego tego, który rozrabiał mu farbę. Wielkie dzieło stworzył. No i również był rzeźbiarzem, przecież piękną pietę zrobił. No to są... A dzisiaj jak nieraz się ogląda jakieś tam rzeczy, chociażby ostatnio było przed Muzeum Wojskowym, gdzie papież Jan Paweł II trzymał w górze jakiś tam kamień, albo kiedyś w Zachęcie chyba było przewalone meteorytem też jakimś kamieniem. No to jest, no nie można takich rzeczy, tylko tak jak pani to robi, piękno człowieka, trzeba przywracać naturalną formę, no i również to, co pani przenosi też na obraz, też piękno.
Sztuka jest w każdej formie wyrazem, myślę, gdzieś próby przez artystę przekazania swojego wnętrza, swoich emocji. No i niestety czasami te emocje są bardzo bolesne, brutalne i są formą takiej ekspresji szokującej, buntu. No, myślę, że są też ludzie, dla których jest to gdzieś atrakcyjne, odbierają to. No ja trochę inne emocje staram się przelewać na płótno, więc no nie chciałabym nigdy krytykować innych twórców, ale rzeczywiście zdarza się, że sztuka współczesna, taka pokazująca ten ból, agresję, złość, no dla mnie też jest trudna w odbiorze i raczej mnie nie pociąga.
No właśnie, czyli sztuka ma się łączyć z pięknem, bo Pan Bóg stworzył człowieka jako piękno na swój obraz i swoje podobieństwo, czyli to, co pani doktor powiedziała, że wnętrze człowieka jest piękne, no i również no też ciało, które jest świątynią Ducha Świętego.
Wnętrze powinno być spójne z tym, co na zewnątrz. No i oczywiście praca nad swoim wzrostem duchowym, rozwojem No, jest de facto nawet bez mojej ingerencji widoczna na ludzkich twarzach. Te rysy twarzy stają się bardziej łagodne, właśnie takie emanujące światłem, radością, uśmiechem. I to jest piękne, że twarz ludzka jest właściwie obrazem, odbiciem wnętrza.
Odbiciem wnętrza.
No widać smutek, cierpienie, to wszystko widać na ludzkich twarzach. I przychodzą czasem pacjentki, które proszą, że są po jakichś bardzo ciężkich, traumatycznych przeżyciach w życiu, że wychodzą już z tej traumy, ale ich twarz nadal tego nie oddaje i im to przeszkadza, patrząc w lustro, że widzą siebie jeszcze jakby echo tych przeżyć sprzed kilku miesięcy i proszą mnie: pani doktor, czy pani może mi pomóc, żebym ja szybciej na swojej twarzy zobaczyła to, co czuję dzisiaj w środku. No i to jest dla mnie wyzwanie i uwielbiam takie wyzwania i pomagam z przyjemnością.
Tak.
Kobiety powinny być piękne, nie w sposób wulgarny, wyzywający, tylko z gracją, elegancją i to też można oddać w ich wyglądzie.
Drodzy Państwo, Państwa moim gościem była pani dr Katarzyna Kwarecka, lekarz medycyny estetycznej. Mam nadzieję, że Państwo będziecie się zgłaszać również do naszego gabinetu, żeby pomagała Wam pani doktor, żeby być naturalnie pięknym. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszam serdecznie, dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.